O, jak mówiłem, witam was w kolejnym odcinku nagrywanym zaraz po poprzednim. Z tej strony Wilczek i cóż, lecimy dalej z naszym Malaklipsą.
Now we touch on the true aspects of heroism. This story can begin with your irrelevance, but it cannot end in that fashion.
Ale to słabe.
I am so much more of this world than ever I was when the game of life and death was my sole occupation.
Zachowaj. Rozpocznij misję. Tak, fajnie, co mnie to obchodzi. Pokoje w Ironbeck. Odwiedź rynek. Kup mapę. O, fajnie. Kontynuuj. Nemy. Fajnie. Chleb, kup jedzenie. Ile ja mogę. Czyli 0. Faktycznie powrót. Pozostawić. Zasadka. No cóż. Nie. Nie chcę ich wykorzystywać. Nie na takie małe gówna. Ciekawe, czy na bosie mógłbym to wykorzystać. Gdyby się kurwa toporek mi musiał wpieprzyć w ręce.
You should run while you have the chance.
Na chuj mi ten toporek, ja wolę miecz. Albo sztylety. I te samo namierzające kule. Wspaniałe. Aż. Zdychaj. Pam, pam, pam. Dobra, źle. To się liczy. Najważniejsze. Mhm. Łupów. Ja bym prosił najbardziej. Życie. Tak, przyjmij 10 sztuk złota, niech będzie. Niech stracę. Pójdę na współpracę. Tak, udaj się do kolejnej wioski. Żarcia potrzebuję.
Actions, of course, have consequences. You cannot think that the steps you have taken will bring a simple peace. No.
Kurwa, jeszcze nie zmieniłem. Ech, no cóż. Będę się musiał z tym toporkiem męczyć to jeszcze trochę.
Chodź tu, łajzy. Tarczę mi daj. Malaklips, no cóż.
I hope this works.
Dawaj mi tarczę. Ja co będzie dawał, jak skończymy ten. No. Jak go wyleczymy. Ja jestem ciekaw. Bo wiemy, co się z nim stanie na ostatniej misji, jak ją robiliśmy. O, wyposażenie, fajnie, co to dostałem? Pokorny młot? Dupę se pan wstać młot. Tak, wolę pierścień. Nie wiem, na chuj mi odporność od ognia w tym momencie, ale spoko.
You have proven yourself worthy.
O, pożywienie, z tego się o wiele bardziej cieszę. Jeszcze więcej, proszę. Jeszcze więcej. O, tak. Porządny harpun. Trudno sprawę zacznie łowić harpunem. <clears throat>
Patience, do not move too quickly, for haste breeds only failure.
Jeszcze raz.
Breathe, you have done well.
Ja chcę żarcie. Masy żarcia. Co to mi jest potrzebne na ten moment? Malaklipsę zrobić.
That will set you in good stead from here. A simple gift for those who would help their allies along the way.
Jej. Walcz lub wskrześ w stosunku do towarzyszy oraz naładuj mu zdolność. Ale pisarz użyć. Zachowaj. Tak, jeszcze rybkę. Rybcie bym chciał zdobyć. Rybcie, proszę. Ech. Znowu jej kurwa nie zmieniłem. Ech. Ja kurwa będę pamiętał, żeby przed kolejnym ruszeniem się tym popaprańcem naszym zmienić sobie na miecz i tarczę. Nie będę pamiętał. Dawaj tarczę.
By sea and sun, fate and fane!
Dawaj plecki. Jeszcze przeżył. Kurczowany. I popatrz. Dawaj plecy. Dawać mi malaklipsę.
That helps.
Myślałem, że zdechniesz. A teraz tak. Kurde, tak się zamachnął, jakby z baseballa mu na co mu chciał pierdolnąć. Ech. Błagam, zamiast kasy daj mi żarcie. Kasa. To tyle? Wolałbym żarcie. Zapytaj jak. Dni temu ucztowałem z jednym z twoich ludzi, swego rodzaju świętym człowiekiem, który, jak sądzę, pływą wyleczy cię z ran. No dobra, przyjmij. Nie to chciałem zrobić. A mało pała, pomóż za rozpaczonej kobiecie. Dobrze, nie spaczony. O, równiutko, fajnie. Żarcie dostanę? Żarcie, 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 żarcie. Ej, żarcie. Mogło być więcej. Kolejna dama w opałach. Ale ich się rozmnożyło. Już jeszcze raz wszystkim. Ha! Czy można być gorzej? Boy. Pobawimy się w nekromantii. Tak, wyplujemy płuca. Ech, odpierdala mi. A i oczywiście zapomniałem. Chodźcie, chłopcy.
Stop helping people! It always ends up like this.
Tak go wyjebało. Masz, zerżnę cię młotem. To źle zabrzmiało. <clears throat> No ale cóż. Mogę ją teraz zajebać na miejscu.
Back to the bones. I hope you have learned to be their master.
Wyposaż. Jej, pożywienie zdobyłem. Jest! Jeszcze więcej. Że będę miał szczęście, teraz się trafi. Chuj się trafi. <clears throat> Tak, użyj. O matko, kiedy ja zmienię w końcu ten cholerny oręż? Pamiętaj, jełopie, pierwsze co zrobisz, zmienię oręż. W tej walce. Pierwsze co? Ten topór może jest fajny, ale... Nie lubię zbyt wolnych broni. Zamachnięcie się nią wymaga zawsze w chuj czasu. Chodź tu w plecy zostań. Prawie. Co to tu robi? A, dobra, mogłem go... Oddaj mi to. Chodź. Tarczę to ja poproszę zawsze z chęcią. Ale zmarnowałem jedno użycie. No cóż. Nic też, nic wielkiego. Poszukaj łopów. Żarcie proszę. Złoto. No cóż. Złoto też może być. Rozbiję sobie na wszelki wypadek obóz.
Campfires offer a chance to see what your companion has to say about your current challenge.
Handluj. Jedzenie. Kupię jedzenie. Tak na wszelki wypadek. Jeszcze co zrobię? Tak, skończ handlować. Zwiń obóz. <clears throat> F1. Dawaj mi kurwa. Ten zardzewiały mieczyk. Już wolę tym się zabawiać. Jakkolwiek to znów źle nie brzmi. O, sklepikarz. Ech, kup jedzenie. Taniej wyjdzie? Nie chuja. Ale za dychę kupię. Jeszcze trzy. Nie. Mogę coś sprzedać? Duch przyjaźni, wygaszacz. A, sprzedaj ogień. No i to tyle. Pozostawić. <clears throat> Idziemy. Tak, idźmy dalej.
More bloodshed, and who to blame?
Nie, tym razem nie. To jest tą kapłanką ich lodziarą.
How did you not get the message we're not to be messed with?
Mam wrażenie. No jak dobrze mi się wydaje, to chyba tak. To jest tą lodziarą, że tylko tym młotkiem można się przebić przez jej barierę. Ech, udało się. <clears throat> Jeszcze to mogło się szybciej wczytywać. Male życie. 5 pożywienia to bardzo dziękuję. Jeszcze więcej.
Ah, a reward for a job well done.
Zgódź się. Fajnie. Szkoda, że maksymalnego życia mi nie dał. Jest, dobra. Kontynuuj. 15 jednostek pożywienia za wejście, burczy. Malaklipsa się śmieje. Rabunek. Tak. Daj 11, 15 sztuk. Ogr odkłada książki i potężnym pchnięciem odsuwa kamienne drzwi. Idziesz w dół kamiennym tunelem. Skręcasz za rogiem i widzisz małe miasteczko wzniesione w ogromnej jaskini, w której jest też podziemne jezioro. Czerwone latarnie oświetlają puste ulice. Tylko kilka budynków ma światło w środku. Podążasz za Malaklipsą. Witaj w podziemiu, niewolniku pieniądza. Od czasu tego kłopotliwego dekretu cesarskiego musimy się ukrywać w takich miejscach. Kiedyś tutaj było tłocznie i gwarnie, ale wiesz, ponuro miną <laughs> przerwuje cichą ulicę. Cesarstwo chyba powiększa swoje siły. Kilku magów nieufnie na ciebie patrzy, gdy obok nich przychodzisz. Wejdź do karczmy, przeglądnij towary. Wśród opuszczonych straganów oświetlonych czerwonymi latarniami znajdujesz wiekową witrynę. Drobiazgi Lellota. Używane kamienie wskazówki. Widzisz również znaki wskazujące drogę do klątwy i błogosławieństw. Wejdź do drobiazgów Leolota. Podążaj po znakach do klątw błogosławieństw. Wróć do centrum miasta. Wejdź do karczmy pod czerwcimi uszami. Malaklipsa wdycha mocną miksturę jagodowego wina, dymu i piór. Ach, pod czarnymi uszami. Mój dom z dala od domu. Wyciąga swoją lutnię i gra serenadę dla pięknej barmanki, która mocno usiłuje go zignorować. Zauważasz grupę sporych ogrów tłoczoną przy za małym stole i mięsiste oko wielkości człowieka samotnie noszące się przy oknach. <clears throat> Opuść karczmę. Znajdź <coughs> znajomą Malaklipsy Irę. Malaklipsa prowadzi cię przez ciemne, nieuczęszczane uliczki do domu Iry. Wydaje ci się, że słyszysz krzyki dochodzące z budynku. Czeka na was kobieta w szarych szatach przystrojona srebrnymi ozdobami. Mrok powiedział, że przyjdziesz błagać o pomoc. Tak czy siak za późno. Malaklipsa kłania się szeroko uśmiechnięty. Męczy mnie choroba, na którą chciałbym kupić lekarstwo. Ira z doliny krzywi się przez chwilę. Następnie kiwa głową i wpuszcza was do swego domu. Wkręcasz do salonu i poznajesz źródło zawodzenia. W klatce zamknięto człowieka. Rany po spaczeniu wgryzają się w jego ciało, doprowadzając do ogromnej agonii. Bez ostrzeżenia otwiera klatkę, a mężczyzna rusza na ciebie. Kobieta z zadziwiającą siłą przytrzymuje wijące się zawodzące stworzenie. To mag Cohen. Myślał, że potrafi zwalczyć spaczenie, ale nie potrafi. Ira ostrożnie przygląda się Malaklipsie, a krzyki maga Cohena stają się coraz bardziej gardłowe. Co mam z nim zrobić? Bart odwraca wzrok, w jego oczach widać niesmak i lęk. Teraz chyba zemdleje. Kiwa głową i odwraca się do ciebie. Co zrobisz? A. Jestem ciekaw. Jeżeli go zabijemy, no to tak jakbyśmy Malaklipsę też zabili w pewnym sensie. Ale żeby ocalić, udobruchać. Tyle udobruchać, to żeby zmniejszyć jego cierpienie, zabij maga. <clears throat> Ira trzyma maga, a ty skracasz jego żywot. Po rozwiązaniu tej kwestii mag zaczyna majstrować przy swoich stołach pokrytych martwymi, lśniącymi rzeczami. Mam lekarstwo, ale wiesz, że u nas nie ma nic za darmo. Trzepuje srebrny pył z butelki. Uratuj dzieci maga, a dam ci lekarstwo.
Still, what secrets does your companion hide from you?
O, udało się. Te cesarskie dranie zabrały je do jakiegoś fortu w dokach miasta. Lepiej się pospiesz, Ira odwzajemnia uśmiech Malaklipsy. Myślę, że tej choroby nie da się dłużej powstrzymywać. Bart unika jej spojrzenia. Zapytaj, skąd Ira zna Malaklipsę. Był moim kochankiem. Gdy była młoda i głupia, mówi Ira bez ceregieli. O proszę. Brednie, Malaklipsa krzyczy, ależ ja cały czas jestem powabna, chciałbyś mnie mieć. O matko, Ira obdarza Malaklipsę surowym spojrzeniem, a ten speszony wraca na swoje miejsce.
Jak zapytamy o chorobę, to pewnie i tak się nie dowiem, ale możemy. Ja się śmieje. Nie powiedział ci? Ja też nie powiem, ale wiedz, druhu Malaklipsy, jeśli wkrótce nie dostanie lekarstwa, będziesz w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Brednie. Malaklipsa wstaje nerwowo, odkorkowując butelkę wina. Tak, wyjdźmy z domu. Malaklipsa raczej chętnie by wyszedł. Kilku magów nieufnie na ciebie patrzy, gdy obok nich przechodzisz. Wyjdź z podziemia. Ira z doliny ponownie was odnajduje, tylko zaczynacie iść w górę tunelu. Mal? Bart się odwraca. Zdaje ci się, że widzisz w jego oczach promyk nadziei. Kobieta unika jego wzroku. Zabierz dzieci do szaleńców niedaleko Forstfordu. Mają tam sierociniec. Tutaj nie jest już bezpiecznie. O, <laughs> wieść o twoim występie na ostatnich obchodach uczty Kallasa szybko się rozeszły. Otrzymujesz zaproszenie na kolejny cesarski turniej w walce na kopie. Twój przeciwnik Sir Raymond, czempion Ciemnego Króla i rycerz cesarstwa, podżyga tłum, aby cię zdekoncentrować. Przygotowujesz swojego rumaka do pierwszej rundy spośród trzech. Lejcami dajesz swojemu wierzchowcowi znak do galopu. Fajnie się dam out.
Poorly done. You must harness your will and find the quiet steadiness inside you.
Nie trafiasz, a Sir Raymond uderza kopią w nieosłoniętą część twojej głowy. Trzaski wbijają ci się w ranę. Tłum wznosi okrzyk, widząc lejącą się krew. Twój przeciwnik zdobywa 2 punkty. A ja minus 10, 15 zdrowia. Przygotowujesz swojego rumaka do następnej rundy. Usiadłszy stabilnie na koniu, ruszasz naprzód. Nie będę ryzykował. Twoja kopia roztrzaskuje się o tarczę przeciwnika. Mam 1 punkt. Herold ogłasza wynik. Sir Raymond 2 punkty, a nasz pretendent 1. Przygotowujesz swojego rumaka do następnej rundy. Ostrogami dajesz koniowi znak do galopu i przygotowujesz się na nadchodzące zdarzenie. Próbujemy zdobyć jeszcze 1 punkt. A, udało się, 2 punkty chyba.
Nicely timed.
Ledwo. Twoja kopia trafia przeciwnika w klatkę piersiową. Sir Raymond odczuwa to bolesne uderzenie. Tłum szaleje z emocji, gdy zrzucasz przeciwnika z konia. Jej!
A mighty weapon for a mightier warrior than you, I think.
Nie wiem, na chuj to ale nie będzie. Wygrywa nasz pretendent, zdobywając 4 punkty. Sir Raymond zdobywa 2, ogłasza Herold. Ludzie wiwatują, gdy paradujesz wokół areny na swoim ogierze.
Fajnie.
Now fame shows its true colors.
Wracasz broń gniew Herty w rękach, znajdująca się na niej runa zaczyna świecić złotym światłem. Nie wiadomo, czy teraz waży mniej, czy to twoja nowo nabyta siła, ale niezależnie od tego, jaka jest prawda, możesz teraz dzierżyć potężny młot. Masz wystarczającą sławę, aby móc posługiwać się bronią gniew Herty. Prawdziwy bohater. Malaklipsa spogląda z zachwytem. Wow! To mogło przynieść spory grosz na targu, ale <clears throat> najpierw może rozbijmy nim barierę obozu ludu ludzi północy, zabijmy szamankę i raz na zawsze połóżmy kres najazdom. Sanktuarium, tak. Dobra. Coś tu jeszcze znajdę? Ej! Siostrunie! Która z nich będzie chciała mnie zarąbać? No nie, zostałem pożywienie. No proszę.
I doubt this shaman would have fought you by choice.
Zostałem tylko użyj broni gniew Herty.
Fate and fame have brought you both to this eventuality.
Pan tu nie stał. <clears throat> Tak, użyjemy nekromancji. Ach. Cóż za strata. Siema Lafiryndo.
I do not know, yet we will fight together. Stand clear of my blades, and I will stand clear of yours.
Już tak szybko? Zobaczcie, co potrafi ten młotek. O, ciekawie rypie. Siła. Szybko poszło. Tam, że tamtych też będę musiał pokonać. No cóż. <laughs> Wystarczyło ją. A znowu aplikacja się spieprzyła. To jest z tym jebanym telefonem. Ach. Otwórz. Malaklipsa, tak? Tak. Prawdziwe dzieło. Porwane dziadki. Ja chciałem przeczytać porwane dziątki. Może od razu dziewiątki. To jest siła. Co tu z siłą trzeba było zrobić? Kradzione grobi. A. Znaczy mamy życie na poziomie 10 pożywienia. Spoko. Nie chcę się na razie z tym bawić. Może spróbujemy.
A chuj, spróbujemy. Spotkania. No i pozbądźmy się wszystkiego. Tak, to na pewno. Kolbjorn.